Piątkowy wieczór. Tradycyjnie mamy w piątki o osiemnastej modlitwę Węgorzewo, Zamkowa dwadzieścia cztery. Jeśli masz jakieś potrzeby, zawsze można tutaj o tej porze wpaść. Nie zawsze się mnie zastanie, ale zauważyłem, że Duch Święty bywa tu nawet bez mojej obecności, więc to jest dobry pomysł, aby w piątki o osiemnastej tutaj zaglądać. Mamy też nabożeństwo o godzinie dziesiątej, Węgorzewo, Zamkowa dwadzieścia cztery, także zapraszam gorąco. Dzisiaj w trakcie tej piątkowej, piątkowego spotkania chcę podzielić się krótko słowem. Jako że robi się u mnie dosyć smutno i powiedzmy skłania to do sentymentalnych myśli i tak dalej, bo przechodzę dosyć poważne problemy związane ze zdrowiem bliskich. Mój ojciec nie wiem, czy dociągnie do dziewięćdziesiątki, na razie dzielnie tam zmierza, ale każdego dnia jest to znak zapytania. Chorująca matka, <clears throat> moja żona od kilku już ładnych lat zmaga się z rakiem i dzisiaj wygląda to najgorzej z całego tego okresu. Więc wiecie, trudno jest być osobą straszliwie rozentuzjazmowaną w takiej sytuacji. Jak widzicie, na załamanego też nie wyglądam, ale dziś przypomniały mi się różne rzeczy, które Duch Święty mówił do mnie, kiedy przeprowadzaliśmy się przed laty do tej sali. To już jest ładnych kilkanaście lat, jak tutaj jesteśmy. I pamiętam, że w czasie, kiedy jeszcze nie wszystko tutaj było uporządkowane, zdarzało mi się, że siedziałem tutaj na podłodze, modliłem się i Duch Święty mi mówił pewne rzeczy. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak wielką one mają wagę, bo słowa, gdy je słyszysz i rejestrujesz, są tylko słowami, dopiero wydarzenia nadają im mocy. I kiedy tutaj się przeprowadziliśmy, pamiętam, jak Duch Święty powiedział do mnie, to tutaj, w tym miejscu doświadczysz tego, co to znaczy, że ten, który jadł twój chleb, będzie podnosił na ciebie swą piętę. Brzmiało to dla mnie cokolwiek dziwacznie, ale postanowiłem to zarejestrować w pamięci. Później niestety przerobiłem ten werset na wiele, wiele różnych sposobów. W tym samym czasie też Duch Święty powiedział mi inny werset.
który pochodzi z Ewangelii Jana. W dłuższym kontekście to w ogóle ma bardzo duże <clears throat> znaczenie. Dla mnie została wskazana tylko część dwudziestego szóstego wersetu, w którym jest napisane, to jest dwunasty rozdział Ewangelii Jana. I <clears throat> jest tutaj w tym dwudziestym szóstym wersecie coś takiego. Jeśli kto chce mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. A jeśli kto mnie służy, uczci go Ojciec mój. Ta druga część wersetu była czymś, czym Duch Święty posłużył się, przemawiając do mnie podczas jednej z pierwszych modlitw, jakie miałem w tym pomieszczeniu. I to są te słowa: <clears throat> jeśli kto mnie służy, uczci go Ojciec mój. I pamiętam, że w tym kontekście te dwa fragmenty ze słowa, którymi posłużył się Duch Święty, były czymś, co do mnie przemówiło. Zrozumiałem, że przejdę przez różne trudne historie i w zasadzie one zaczęły niedługo później dziać się, kiedy tutaj się znaleźliśmy. Też Duch Święty zaczął do mnie mówić o tym, że będę doświadczał zachęty, nagrody, pomocy i wielu niezwykłych, dobrych rzeczy ze strony Boga, które będą zaskakujące. To, co jest częścią naszego życia, niezależnie od tego, czy tego chcemy, to zdarzają się nam rzeczy, które nam się podobają i zdarzają się nam rzeczy, które nam się nie podobają. Bardzo często też skutki tego, co się nam nie podoba, to to, że doświadczamy jakiejś pozytywnej zmiany. Nikt nie chciałby problemów, przez które przechodził, ale po latach, jeśli byśmy spytali, czy chciałbyś uniknąć tych problemów, sorry, czy chciałbyś uniknąć tych problemów, żeby nigdy się nie wydarzyły i nie doświadczyć też zmiany, która została przez te problemy spowodowana. To większość ludzi z ulgą dochodzi do takiego wniosku, że na szczęście nie mają takiego wyboru i już i te problemy, i ta zmiana jest za nimi. Często to, co jest trudne, jest tym, co nas wzmacnia. Często to, co jest trudne, jest tym, co sprawia, że też stajemy się bardziej wrażliwi i bardziej oddani Bogu. Bywa też, że są ludzie, którzy przechodzą przez trudne sytuacje i stają się przez to bardziej zawzięci, bardziej egocentryczni, ale to my gdzieś głęboko w środku podejmujemy decyzję, w którą stronę popchną nas trudne sytuacje. Czy to, co mówię, ma sens?
I e, mm, nie da się e, uniknąć w życiu trudnych sytuacji. E, Jest to tylko kwestia naszego wyboru, czy te trudne sytuacje zrobią nas lepszymi czy gorszymi. E, Andrew Wommack, kiedy wspomina okres, <clears throat> gdy otrzymał powołanie do <clears throat> armii amerykańskiej i został wysłany na wojnę w Wietnamie, on powiedział, że jednej rzeczy był pewien od samego początku, że wojna go zmieni, ale to on musi zdecydować, w którą stronę go zmieni. On był tam najbardziej rozmodlonym człowiekiem na świecie, najbardziej zakochanym w Bogu na świecie, najbardziej czytającym Biblię ze wszystkich. Rząd Stanów Zjednoczonych, tak jak to się dzieje normalnie na wojnach, dostarczał podczas luzowania dla żołnierzy wszystkiego, czego potrzebowali. Tam można było bez problemu pić tyle alkoholu, ile się chciało, korzystać z prostytutek, narkotyków i wszystkiego innego. Ale Andrew postanowił, że tego nie będzie robił. On w trakcie wojny tak bardzo przybliżył, przybliżył się do Boga, jakby mu się pewnie nie udało w trakcie pokoju. Z drugiej strony wielu ludzi, którzy znaleźli się w tejże sytuacji, doświadczyli wojny, która zmieniła ich w ludzi, którzy nosili ślady tego do końca swojego życia. Kiedyś podczas jednego ze swoich przesłań Andrew opowiadał o tym, że przeczytał artykuł, w którym były wspomnienia człowieka, który był w Wietnamie, i kiedy zaczął czytać szczegóły, okazało się, że służyli dokładnie w tym samym miejscu. Byli pod tym samym ostrzałem, prawdopodobnie widywali się gdzieś na terenie tego umocnionego miejsca, w którym się znajdowali. No i tamten człowiek mówił o traumie, z której nie jest w stanie się otrząsnąć, że nosi to w sobie, że każda noc to koszmar i tak dalej, i tak dalej. Podczas kiedy Andrew, który był w tym samym miejscu, nie doświadczył tego. Trudne sytuacje zawsze nas zmieniają, ale my wybieramy, czy zmienią nas w osoby mocniejsze, czy zmienią nas w osoby, które poprzez doświadczenie tych trudnych sytuacji staną się egocentryczni, staną się skupieni tylko na sobie, będą rozczarowani Bogiem, ludźmi, sobą, wszystkim. To my o tym decydujemy.
I wiecie, mówiąc o tym w kontekście moich wspomnień sentymentalnych, że tak powiem, sprzed lat, kiedy tu się przeprowadzaliśmy, pamiętam jedną ze swoich modlitw. Pamiętam, że to był grudzień, ostatnie dni dwa tysiące trzynastego roku. I pamiętam, jak jadąc samochodem, wyjeżdżając dokładnie z kolonii rybackiej w kierunku Węgorzewa, pamiętam, jak modliłem się, mówiąc: Boże, naprawdę chcę być dla Ciebie użyteczny. Nie wiem, jaką cenę będę musiał za to zapłacić i nie wiem, jak bardzo bolesna będzie ta cena, ale chcę, abyś wiedział, że mówię na wszystko tak. I się zaczęło. W zasadzie w ciągu miesiąca już pojawiły się bardzo, bardzo duże pro- problemy. <clears throat> Dziś zdaję sobie sprawę z tego, że wiele z tych problemów tak naprawdę odegrało rolę uwalniającą. Może to zabrzmi bardzo kiepsko, ale wręcz jestem wdzięczny za plotki, które zostały rozpuszczone wokół mnie. Wielokrotnie zdarzało mi się wcześniej być w różnych wspólnotach, kościołach, gdzie byłem zapraszany. Jednocześnie osoby, które mnie zapraszały, przestrzegały uczestników tego spotkania, żeby mi nie wierzyli, bo oni mnie zapraszają tylko po to, żeby przyciągnąć ludzi, którzy <laughs> słuchają mnie w internecie. Boże mój, z kim ja się zadawałem? Po prostu jak można wykorzystywać ludzi w tak chory sposób. Na szczęście plotki, które zostały rozpuszczone na mój temat, uwolniły mnie od ludzi, którzy chcieliby wykorzystywać mnie w jakieś takie sposoby, ale kiedy sobie zaczynam wspominać tamten okres, to widzę, że wiele rzeczy, które wyglądały na bardzo złe, one tak naprawdę rozwiązały mnie, jeśli chodzi o to, aby nie marnować swoje, swojego czasu na rzeczy, które nie były tego warte. I dzisiaj, jak wspominam tamten okres, jaki sprzeciw odczuwałem w środku, kiedy słyszałem, jak to następna osoba opowiada, rozsyła maile o tym, jak to porzuciłem żonę, dziecko i uciekłem z asystentką. <laughs> Także wiecie, dzisiaj, kiedy gdzieś jakieś takie historie do mnie docierają, no to Myślę sobie, to był bardzo trudny okres, ale dziękuję Bogu za to, że ten czas uwolnił mnie od marnowania rzeczy, na które nie powinienem mieć czasu, a że przyjmowałem zaproszenia, nie zastanawiając się nawet nad tym, od kogo, to naprawdę dużo czasu zmarnowałem. <clears throat> Pamiętam taką sytuację, to już jako dowcip dla rozluźnienia, chociaż chyba śmieszyć to on tylko mnie będzie. Pamiętam, jak jeden z pastorów z wielkiego polskiego miasta, z dużego kościoła zaprosił mnie, abym poprowadził serię spotkań w szkołach, tak aby poprowadzić działania profilaktyczne, podzielić się świadectwem i tak dalej. No, z tego się utrzymywałem, więc oczywiście odpowiedziałem na tak. Poziom organizacyjny w tym wielkim kościele był taki, że oni stwierdzili, że do tej imprezy to trzeba dodać jeszcze jakąś oprawę, żeby w ogóle przyciągnąć tą młodzież. Według mojego doświadczenia, jeśli coś jest w ramach godzin lekcyjnych, to nie musisz młodzieży przyciągać. Ale oni jednak postanowili zrobić coś, żeby tą młodzież przyciągnąć. Więc sprowadzili zespół rockowy ze Stanów Zjednoczonych. A później przed samym wydarzeniem poinformowali mnie, że w związku z tym, że sprowadzenie tego zespołu, żeby ściągnąć ludzi na moje spotkania, było tak kosztowne, że wydali na to wszystko, to nie zamierzają mi nawet zwrócić kosztów podróży czy zapłacić. Naprawdę bardzo, bardzo dziwne rzeczy ludzie potrafią mieć w swoich głowach, ale szczęśliwie ten trudny okres uwolnił mnie od tego typu zmysłów organizacyjnych, uwolnił mnie od ludzi, którzy mieli bardzo dziwne pomysły. To też uwolniło mnie w środku. Uwolniło mnie od wielu, wielu różnych skrupułów, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nie ze wszystkimi warto jest współpracować. Trudno mi było przyjąć taką postawę wcześniej, dopóki ludzie nie pokazali mi, jak są w stanie traktować innych z powodu plotek. Jeden z moich przyjaciół powiedział mi, nie reaguj na to. Później Duch Święty mi powiedział, przecież oni mówią prawdę. Za każdym razem, kiedy ktoś plotkuje na twój temat, mówi prawdę o sobie. Mówi, kim jest naprawdę, czego tobie życzy, czego pragnie i z czego by się cieszył. Każda osoba, która wymyśliła jakąś taką historię na twój temat, mówiąc o tobie, opowiada prawdę o sobie. Nie przeszkadzaj im. Daj im możliwość, by opowiedzieli prawdę o sobie. Więc przestałem reagować. Ale to był bardzo dziwny okres. Być może to, co mówię, przyda się dla kogoś, kto dzisiaj podobne rzeczy przechodzi.
Ale też, tak jak Wam o tym wspomniałem, Duch Święty przemówił do mnie, mówiąc, że to nie będzie tylko okres, w którym doświadczę rzeczy złych, odrzucenia i najróżniejszych rzeczy, które nam się nie podobają, szczególnie kiedy przeżywamy je na świeżo. To również Duch Święty powiedział mi, że tego, to są słowa Jezusa, tego, który mi służy, uczci mój Ojciec. Doświadczyłem wielu zaskakujących i zdumiewających rzeczy, jeśli chodzi o działanie Boga od tamtego momentu. I ten okres, kiedy przeprowadziliśmy się do tej sali, był okresem doświadczania naprawdę w gwałtowny sposób jednego i drugiego. Możemy przechodzić różne dziwne rzeczy w życiu. I to, co jest ważne, to to, jak to wykorzystamy. Kiedy mamy do czynienia z trudnościami, to te trudności mogą nas zniszczyć albo mogą nas umocnić. Kiedy mamy do czynienia z błogosławieństwami, to to, co jest zaskakujące, one mają tą samą siłę oddziaływania. Wielu ludzi, których dzisiaj mogę wspominać jako osoby, które były niesamowicie oddane Bogu, służyły Jemu na wiele różnych sposobów i często odgrywały ważną rolę w moim życiu. Niektórym, co ciężko jest przyznać, bo to niezręcznie brzmi, zazdrościłem ich sukcesów. Nie wiem, czy słowo zazdrość jest właściwym powiedzeniem, bo zazdrość posiada w sobie pewien agresywny aspekt, szczególnie w wydaniu polskim. Zazdrość po polsku to ażeby jak najgorzej mu się podziało. <laughs> Myślę, że może inaczej. Sobie bym życzył cudzych sukcesów. Dzisiaj po wielu z tych ludziach już nie ma śladu, już nie są wierzący, już nie są, już nie funkcjonują w Kościele, już nie są częścią Bożego Królestwa, porzucili tą drogę. I bardzo często okazywało się, że to, co ich zabiło, to, co ich zniszczyło, to ich sukcesy i zadowolenie z siebie. O. Jedyna rzecz pewna w naszym życiu to to, że życie jest pełne zmiennych. I to, w jaki sposób reagujemy na te zmienne, jest opowieścią o tym, kim naprawdę dla nas jest Bóg. Jeśli Bóg jest dla ciebie najważniejszy, to nie ma takiego uderzenia, które mogłoby spaść na ciebie i z powodu którego byś odsunął się od Boga. Nie ma takiego sukcesu, który by był tak wielki, że zastąpiłby ci Boga.
Kim jesteśmy w środku? To pokazuje, w jaki sposób reagujemy na te zmienne. <clears throat> Lata temu <clears throat> szeroko omawiany i pewnie tysiące razy cytowany eksperyment przeprowadzony przez człowieka o nazwisku Zimbardo, efekt Lucyfera. Jeśli ktoś kojarzy film, tudzież książkę, to to jest historia, która miała miejsce w kontekście eksperymentu, który został przerwany. Zgromadzono grupę ochotników, podzielono ich na więźniów i strażników. Każdy miał się wcielić w swoją rolę. Po kilku dniach byli już tak bardzo wcieleni w swoją rolę, że strażnicy czerpali sadystyczną radość ze znęcania się nad tymi, którzy odgrywali rolę więźniów. W ciągu kilku dni poszło to tak daleko, że Zimbardo przerwał ten eksperyment. Znacie powiedzenie okazja czyni złodzieja. Kiedy ktoś znajdzie się w jakiejś roli, to puszczają go hamulce, jeśli da mu się do czegoś prawo. Bardzo dużo siedziałem nad historiami strażników i strażniczek z obozów koncentracyjnych. Wielokrotnie to byli zwykli ludzie, takich, tacy jakich można było spotkać w niemieckich wioskach czy miasteczkach. Zwykłe dziewczyny, zwykli chłopacy, którzy gdy odkryli, że mogą wszystko i nic im za to nie grozi, a wręcz przeciwnie, nim bardziej będą okrutni i bezwzględni, tym bardziej będą za to nagradzani. Okazało się, że te dziewczyny, które pewnie byłyby niesamowitymi, kochającymi, troskliwymi matkami, kiedy znalazły się w tej roli, czerpały niesamowitą przyjemność ze znęcania się nad ludźmi, którzy w niczym nie byli gorsi od nich. Okoliczności wydobywają z nas coś. Viktor Frankl w swojej książce Człowiek w poszukiwaniu sensu opowiadał o swoich doświadczeniach związanych z obozem koncentracyjnym, zacytował tam również Freuda, mówiąc o tym stwierdzeniu Freuda, że wystarczy dowolnym osobnikom ludzkim dostarczyć podobnych warunków, żeby zaczęli bardzo podobnie się zachowywać. Frankl o tym napisał, że pewnie Freudowi łatwo się to pisało, kiedy siedział w swoim wygodnym gabineciku i miał przed sobą papier, który przyjmie wszystko. Ale napisał też, ale to ja doświadczyłem obozu koncentracyjnego i to ja żyłem pośród ludzi, z których to wydobyło wszystko, co najlepsze i wszystko, co najgorsze. Nie było tylko jednej wersji. Okazało się, że trudne sytuacje wydobywają z człowieka to, kim on jest naprawdę. Wydobywają też to, kim Bóg jest dla ciebie naprawdę. <clears throat> To nie gdzie indziej, jak w trudnych okolicznościach Oświęcimia, jedni, którzy przez całe życie wierzyli, stwierdzali, nie ma Boga, nie może Go być. Jeśli takie rzeczy się dzieją, to znaczy, że nie ma Boga. I w tych samych barakach, często kilka prycz dalej, inni ludzie, którzy przez całe życie byli ateistami, mówili, jeśli takie rzeczy się dzieją na świecie, to musi być Bóg, który jest ponad tym wszystkim i który to kiedyś osądzi. Te same okoliczności e, mogą wydobyć z nas zupełnie różne postawy. E, dzisiaj e, dzielę się z wami tym słowem, bo po raz kolejny e, przemawiają do mnie te wersety, e, przez które Bóg mówił o trudnych sytuacjach, które będę przechodził i w których Bóg mówił o różnych nagrodach, których będę doświadczał. I wiem, że nie przechodzę przez trudne sytuacje, żeby dostać nagrody. Przechodzę przez trudne i dobre sytuacje, by moje życie w doczesności mogło być opowieścią, której Bóg chętnie będzie słuchał. Opowieścią o tym, że On zawsze był dla mnie ważniejszy od problemów i błogosławieństw. Nie ma takiego błogosławieństwa, które może go zasłonić. I nie ma takiego nieszczęścia, które może go zasłonić. Dzielę się tym z wami, bo podejrzewam, że w różnej skali, ale doświadczenie tego falowania w życiu jest czymś, co dotyka wszystkich. Czy też tak macie? Czy potrzebujemy sobie to przypominać? Jest świat, w którym nie będzie już tego falowania. I potrzebujemy tam wylądować w komplecie i zabrać kogoś jeszcze ze sobą. Dobra, to tyle ode mnie na dzisiaj.